Cześć, nazywam się Cekoladka i pokażę Wam, jak można szybko i łatwo zarobić SC. Oczywiście tu nie jest zmienianie różnych, nie wiem, poczty czy tak dalej, jak to robią ci też w innych filmach. Na przykład tutaj. Logujemy się. Logujemy się. Tutaj już nam loguje. I mamy konto. Jak widać, tutaj jestem ja. O tutaj. Przez ten sposób zdobyłam 15 level. Na razie mam tylko 4, 8 SC. Już Wam pokazuję. Tu w profilu wchodzimy. Tutaj w osiągnięciach. W towarzyskim. Tu o. Mamy takie dwa bileciki. I tu chodzi coś takiego. 240 razy zrobię. Miej 25 zaproszonych przyjaciół, którzy osiągną szósty level. I to ja też najpierw myślałam, że się wchodzi na przykład do kawiarenki i się zaprasza, ale nie. Wchodzimy tutaj w swoich przyjaciół, klikamy. Jest tutaj zaproś przyjaciół i otrzymaj Starcoins. Tutaj mamy zaproś przyjaciół, tak. Tutaj wam wyświetlę. Podajemy swój login, swoją pocztę e-mail. Pamiętajcie, żeby podać... Oj, przepraszam. Pamiętajcie tylko, żeby podać swoją pocztę. Nikogo innego. Będzie wam, oj, przepraszam, łatwiej. Tak. Klikamy wyślij. Wysyła nam i mamy. E-mail został wysłany. Wchodzimy w swoją pocztę. Logujemy się. Wpisujemy hasło i się musimy zalogować. I mamy. Ja się nazywam, od razu mówię, Yogi1. Mamy Yogi1. Zaproszenie do Movistar od Yogi1.
Klikamy. I mamy tutaj taki link. Klikamy ten link. Mamy. Zostałeś zaproszony do Movie Serii przez Yogi 1. Czy chcesz dołączyć? Teraz. Klikamy tak. I mamy tu. Bierzemy jakąś obojętnie jaką postać. Ok, zrobione. Wpisujemy obojętnie co. Na przykład ja najczęściej wpisuję coś takiego. No i hasło. Jakieś łatwe do zapamiętania. Mamy? Mamy. Klikamy akceptuj. Oj, przepraszam. Mamy? Mamy. Klikamy akceptuj, stwórz moje konto i nam tu tworzy. Tutaj, jak nam tu jest, to w prawym górnym rogu jest coś takiego przyspiesz. Klikamy przyspiesz i mamy. Tu nam to obojętnie powie. Klikamy aktywność. Rozpocznij. No i zbieramy prezenty. Tak. Zbieramy prezenciki. To nie potrwa więcej niż jedna minuta. Odbieramy i tylko to robimy. Zbieramy prezenty. Nic więcej. Gdy mamy już wszystkie prezenty zebrane, poczekamy, aż nam wbije level. Widzicie? Gratulacje, wybieramy jakąś nagrodę, byle jaką. O, gdzie jest myszka? Co pierwsze nam wpadnie pod rękę. Tak. Mamy? Mamy. Mamy trzeci level? Mamy. Klikamy o tutaj. Przeładuj stronę. A i na samym początku pisze szósty level. To jest nieprawda, więc można zgodzić. Tutaj możemy powtarzać czynność, ale ja wam pokażę, że pieniądze mi przyszły na konto. Logujemy się.
Mamy. Gratulacje, twój znajomy RT bla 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 osiągnął szósty level. Otrzymujesz 200 SC. I tak naprawdę nie szósty, tylko trzeci level. I tak ciągle robisz, tylko zbierasz prezenty i dostajesz 200 SC. Miałam 8, mam teraz 208. Widać dobrze? Jest ok? Tak. No i możemy sobie kupywać. I tak ciągle, ciągle i ciągle. Zapraszam na mój kanał YouTube. Jak wam się podobało i to u was zadziałało, dawajcie łapkę w górę. Jeśli wam się ten sposób nie podoba albo nie mogliście tego zrobić, przepraszam was, że nie wyszło, ale to nie jest nikogo wina, tylko tego Mowister, tak? Jeśli wam się nie podobał ten klip, proszę kliknąć łapkę w dół, mi tam nie zrobi przykrości. Wszystkie zażalenia, gratulacje i tym podobne prosimy umieszczać w komentarzu. Dziękuję, Cekoladka.